Dzień dobry, dziś zaprezentuję Wam mój nowy album Podlasie Piękno Natury, opublikowany przed kilkoma tygodniami. Opowiem o nim oraz podpowiem, jak go korzystnie kupić. Od moich poprzednich wydawnictw, zrealizowanych na papierze i w formie książki, różni się tym, że jest jedynie w formie cyfrowej, jako plik PDF do oglądania na tabletach, telefonach oraz monitorach komputerów. Taki format wydawnictwa jest moją świadomą decyzją. Ogromne sterty wyciętych drzew o różnych gabarytach ścielą się na długości dziesiątek metrów przy leśnych drogach na Podlasiu. Nie zobaczy tego osoba siedząca przed telewizorem i wierząca w płynące stamtąd zakłamane dane statystyczne. W czasie moich plenerów i wędrówek co chwila przeraża mnie masakra polskich lasów. W zasadzie nie istnieją już zwarte kompleksy leśne, w których mamy starodrzew. Masowo wycinane są przydrożne drzewa oraz te stojące na miedzach. Stanowią one przecież ozdoby podlaskiego krajobrazu i są pięknymi fotograficznymi tematami. W łączności z naturą nie mogę przykładać ręki do tych zniszczeń. Przerabiania drzewa na papier, z którego miałby powstać mój kolejny drukowany album fotograficzny. Ogromną hipokryzją byłoby apelowanie o szacunek wobec przyrody, a potem drukowanie albumu na papierze wyprodukowanym z wyciętych na Podlasiu drzew. W albumie Podlasie Piękno Natury podzieliłem moje fotografie na 4 rozdziały: Las, pola i łąki, rzeki oraz wieś. Są to miejsca, które odwiedzam najczęściej, szukając harmonii w naturze, świetle i ludzkich działaniach. Moje zdjęcia dokumentują świat, który pod naporem cywilizacji szybko zmienia swoje oblicze. Jest to fotograficzna opowieść prowadząca przez lasy, pola, nadrzeczne łąki i wsie. W tym albumie zgromadziłem zdjęcia wykonane w okresie minionych 3 lat. Jest ich blisko 200. Wybrałem wykonane o różnych porach roku i dnia. Dla osób zainteresowanych technicznymi aspektami fotografii przy każdym ze zdjęć umieściłem dane o ekspozycji oraz ogniskowej, które mogą być pomocne przy planowaniu waszych kadrów. Będą to świetne inspiracje do realizacji waszych zdjęć. Poprzez ten album zapraszam Was do fotograficznej podróży przez malownicze Podlasie. Kiedyś powiedziałem, że fotograf jest strażnikiem wspomnień. Wokół nas wszystko ulega zmianom. Jako ów strażnik dokumentuję chwile, które mogę przeżyć. To właśnie one tworzą autentyczną opowieść. Zaskoczyło mnie, jak wiele z moich zdjęć zyskało historyczną wartość już po kilku latach, a nawet tygodniach. Widoków niektórych wierzb, starych wiatraków, drewnianych płotów czy lasów już dziś nie doświadczymy. Muszę się więc śpieszyć, by zachować owo naturalne piękno w kolejnych ujęciach.
Z radością od lat przemierzam lokalne drogi, ścieżki, bezdroża, by podziwiać i uwieczniać te krajobrazy. Urzeka mnie każde samotne drzewo, malownicze układy chmur, drogi prowadzące w nieskończoność. Nauczyłem się doceniać te drobne elementy. Jednak świat się zmienia, goniąc za materialnymi dobrami, traci przy tym wrażliwość na piękno krajobrazu. Wiele osób ignoruje zniszczenia i deformacje pejzażu wynikające z budowy farm wiatrakowych, rozległych pól fotowoltaicznych, eksploatacji ogromnych kopalń żwiru i piasku, wycinki leśnych ostępów. Te negatywne zmiany mocno dotykają Podlasie w sposób bardzo bolesny. Wydaje się, że zapomniano o tym, że oprócz piękna natury region ten nie posiada wielu innych skarbów. Co będzie, jeśli i te zostaną utracone? Zachęcam do nabycia mojego najnowszego wydawnictwa. Link do strony sprzedażowej jest pod tym filmem. Jest tam też dla Was, moich widzów, specjalny kod rabatowy, ważny do 3 stycznia 2024 roku, który znacznie obniży cenę albumu. Dziękuję i pozdrawiam. Do zobaczenia na podlaskich ścieżkach.